Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Jurassic World i kontynuujemy naszą e, fantastyczną przygodę w Parku e, Jurajskim. Jest to trzeci odcinek, także jeżeli e, seria wam się podoba, jeżeli nadal wam się nie znudziła, zostawcie łapkę w górę, a my ruszamy do kolejnej misji, jaką jest w sumie nie wiem co, ale zobaczymy. E, ostatnio w poprzednim odcinku karmiliśmy Velociraptory oraz bawiliśmy się z, mm, bawiliśmy się z naszym fajnym małym dinozaurem. Czy tutaj mam iść? W sumie nie mam pojęcia, czy pienio-, pieniążki mnie tutaj prowadzą. Zobaczymy. A oczywiście chodzi mi o Triceratopsa.
Hey, a little help here?
Okej, przydałaby się pomoc.
Had a Brachiosaur, but I fell and, well, this happened.
Zobaczymy. E, mam ci pomóc, rozumiem.
Come on, cut me down already!
Pan Raptor. Mówi się, żebym nazywał go Pan Raptor, także to jest Pan Raptor. Dzień dobry, panie Raptorze. Uratowałem go, coś się stanie?
Thank you. Here, let me return the favor. You can use this to bring dinosaurs into the paddock, which is particularly handy if there's a wall you need to...
O, pracownik w opałach. O. Dobra, on coś mi dał, tak? Ale... Bo co on robi? Okej, zobaczmy. Nie, nie rozumiem, o co z tym chodzi. Mówi, że coś tam jakieś ściganie dinozaurów. Triceratops. Własny Triceratops. Niszczenie pękniętych bloków Lego. Umiejętność niszczenie. What? Dobra, ale co mi... Co mi to mówi? Socko, użyj takiego wybierania, które chcę umieścić na wybiegu. Aha, i po prostu tutaj będzie Triceratops. Czy dobrze myślę? I będę mógł z niego, ło, będę mógł z niego korzystać. Dobra. Okej, zmieńmy się w naszego Triceratopsa. Możemy nim zacząć szarżować. Nie wiem w sumie po co. Aha, musimy jednak nim szarżować. Tak to jest zrobione. I...
Help! Someone help! They've got me cornered!
Wow! Osaczyły. Dobra.
Somebody! Anybody!
O, walka z dinozaurami. Dinozaury walczą z dinozaurami. O co tu chodzi? Ale szybko dosyć giną. One plują takim kwasem. Już wiem, na czym się wzorowali twórcy Ark, gry Ark tej z dinozaurami. I opuścisz mi drabinę, panie kolego mój?
Thanks. Here, come on up.
Okej, dzięki. O, mamy, mamy doktorka. Gdzie jest doktorek?
Phew, those things were spitting at me. You have any idea how much dry cleaning is on this island?
Bo widzę jakieś te... Aha, okej, gdzie mam iść? Tędy? Spoko. Tutaj chyba mam jakąś kolejną rzecz do zrobienia.
Come on, we gotta clear this road.
Trzeba oczyścić ten, tę drogę. Hmm.
Doesn't anyone have a jackhammer or something?
A czekaj. Wydaje mi się, że tutaj jeżeli wykopię może jakiś ładunek do wysadzenia. Aha, dobra.
That is just the ticket. Hold on a sec.
Dobra, dajcie. Aha, go, gościu on, on to sam zrobi. Jasne, spoko. Nawet jeszcze widzicie, ja misji nie zacząłem. To jest wszystko zrobione, żeby się dostać do następnej misji.
Zero, Gary, what? Go on ahead.
Spoko. Aha.
Okej, i teraz my samochodem będziemy... A, bo my kontynuujemy po prostu naszą wycieczkę. Także niech będzie. Dalej, niech ktoś wejdzie do tego samochodu i zacznie prowadzić, bo też nie mamy miliona godzin. Okej, czekajcie sobie, kamerę przestawię. Oczywiście gram na komputerze, e, gram na padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, jeżeli ktoś by był ciekawy. Zobaczcie, jak szybko się pogoda tutaj zmienia na tym świecie.
All right, enjoy the show.
Okej, misja się zaczyna, czy się nie zaczyna? E, no ale jedź. Ziup.
I bet you didn't know this.
Anty... Ankylozaur wodowmasywym ważącym prawie pięćdziesiąt kilometrów maczkowym ogonem. Aha, to ja wiem, który. T-Rexa. O kurde. Sobie nawet nie chcę tego wyobrażać. Jakby to miało wyglądać.
Oh, uh, I uh, finished debugging the phones, uh, but the uh, system's gonna be uh, compiling for uh, eighteen to twenty minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while. Anybody want a soda or something?
Wykrada embriony małych tych.
Whoa. Fences are failing all over the park. Security systems are shutting down.
Dinozaury małe wykrada.
Phones are out too. Access main program grid. Uh, uh, uh. You didn't say the magic word.
I wonder if perhaps you would be good enough to be at my mansion. Sure.
I'm going with him.
O nie! Co tu się stało? Aż mi grę ścięło.
Hey, what did I touch? Uh, you didn't touch anything. We stopped.
Hmm?
You feel that? What is that?
Coś idzie. Ogrodzenia nie działają. Czy to jest T-Rex? <laughs> Zdjął sobie to. O nie, klockowaty T-Rex. Co się dzieje? Chyba będziemy musieli z nim walczyć.
Where does he think he's going?
Hmm.
When you gotta go, you gotta go.
Mały T-Rex. Dzień dobry. O, wiem, że one chyba widzą tylko ruch. Jeżeli się nie będziemy ruszali, to nic nam nie zrobią. Czekajcie, muszę sobie przyciszyć grę, bo jest naprawdę głośno i praktycznie nic nie słyszę. Ja wiem, co tu się wydarzy, do, dokładnie wiem. Hej! Zwróci na siebie uwagę.
I teraz musimy coś zrobić. Zagroda T-Rexa. Dzień dobry, panie T-Rexie, chciałbym się z panem pobawić. O, on sobie je tam samochód. Dobra, niech sobie je. Aha, musimy uratować dzieciaki. Spoko. O, coś, coś tu jest. Może ty będziesz wiedział, co z tym zrobić. Hmm, może ty? Je-, jednak nie, jednak on, on nie może tu nic zrobić. Aha. Dziwne, że dinozaur nie, nie chce w ogóle nic mi zrobić, tylko sobie po prostu e, skubie, skubie ten samochód. O, o, sorry, on go nie je, on go skubie. Czekajcie, bo wydaje mi się, że tutaj będą jakieś klocki potrzebne do e, dalszej części. Okej. Kurde. Dużo pieniążków z tego wszystkiego leci. O, kupa, ku, kupa kupy. Ostatnio kupą się zachwycaliśmy. Ale no... Sorry, ja nie wskoczę do kupy. <laughs> Nie tym razem, nie, nie mam odpowiedniej postaci. Zobaczmy tutaj, tam są jakieś koła, jakieś dziwne, fajne rzeczy. O, no właśnie, jaką to on ma w ogóle tą zdolność specjalną, chciałbym zobaczyć. Używaj L L L albo obracać, spoko. Aha, potrzebujemy tego kółka dziwnego. Ha! Dobra. Pan Raptor tutaj ogarnie. Pociacha co nieco. Dobra, jeszcze tylko to. I kto będzie kręcił? W ogóle teraz T-Rexa nie słychać, tak jakby nie wiem. W którą, w tą stronę w lewą, okej. Lewo, lewo, lewo i wodę. Aha, wodę wypompujemy? No, bardzo możliwe, okej. I teraz coś z tego powstanie. Jeszcze nie wiem co, ale coś na pewno dobrego. Um, nie ma tak drażnić dinozaura. Powinniśmy sobie po prostu iść i tyle, i by nie było żadnego problemu. Wow, uśpi... Ja, muzyka w te, z tego przerobiona. Aha. Mamy kostkę, hmm? Świeża kostka. Gdzie? A, tu jest, dobra, już, spoko. Dziękuję za kostkę. I teraz szybko chyba będę mógł wykopać. Mam taką nadzieję. Aj, kop dziurę, kop dziurę. Daj, szybko. I nie wiem, co to jest, ale buduję to. Aha, to będzie jakiś pewnie hak albo coś. No, jaki dobra. Powiedzmy, że to jest hak. I pewnie będę musiał na tym skakać. Okej. Jest, jedna osoba wyciągnięta. Szybko ju-, już ci idę pomóc. Ta, ta druga postać to jest tak... Ona po, po prostu sobie jest. Pan Rockman, on chyba jest Rockmanem. Przynajmniej tak zapamiętałem coś. Jej, uratowaliśmy tą dziewczynkę. Lex. Okej, mamy Lex. Dzień dobry, Lex. Fajnie. Czy ty możesz, niektóre postacie, jak na przykład Lex, potrafią krzyczeć po przytrzymaniu co najmniejsze szklanych Lego. Eee, O co chodzi? Co to za zdolność specjalna? Oho. T-Rex chyba wie, że coś jest nie tak, że kostka była przynętą. My teraz powinniśmy tego chłopca uratować, nie? Ale oczywiście tego nie zrobimy. Co on sięga? A. Szybko! Wyrzuć tę flarę, szybko lecimy po tego małego chłopczyka. Tylko najpierw musimy odbudować samochód, bo to jest ważniejsze oczywiście. Pyk. Okej, dzięki. B. Co to ona robi? Okej. Ojejku, ale to będzie męczące, szybko dasz radę. Ja pierdzielę, ona miała w filmie, nie wiem, może z jedenaście lat? Ta dziewczynka, a zobaczcie, przepycha takie rzeczy. B. Zapalił i teraz powinien jechać do tyłu, a nie. Spoko. Jest i chłopca też uratowaliśmy. <laughs> A moja postać sobie stoi po prostu. <laughs> Zdjęła sobie kapelusik. Wow. Dobra, jeszcze raz. Uda się, uda, wyrwę ci rękę, ale się uda. O, o. Nasz Rockman chyba... Bo nie zdąży tam dojść. Fort z papieru. Avada Kedavra. Aha, czyli tak skończył. Spoko. Tak skończył nasz e, prawnik. No słuchaj. Nie trzeba by uciekać. Jeśli by nie uciekał, to może by tak nie zginął. O, o. <laughs> Zrzuci ich? Zrzuci. Wow. Na kablu. Nie, samochód, samochód na nich spadnie i... Ale Matrix. Aha, tam jest ten chłopiec, spoko. I, jakie trzy D op, opluł mnie. T-Rex. Z takiej wysokości, jakby spadli, to by się połamali. A nie w Lego. W Lego co najwyżej mogą mieć brudne ubranko. <laughs> I to jest jedyna rzecz. Mamy Lex i Timmy. Tima. Lex Team. Lex Team. Okej. Musimy teraz pewnie go uratować. Znaczy na pewno musimy go uratować. A, ła, al, hmm. Nie przypominam sobie, żeby tak wyglądało to drzewo. O, punkt kontrolny. Jej, i potrzebuję pewnie, no właśnie tego. Spoko. Tu coś jest?
Ja pierdzielę. I co to za krzyki dziwne? Eee, aha, a ciebie mogę prosić o to? Nie, nie, nie mogę. Czyli może musi być ktoś inny. Spoko. Każda oczywiście postać Lego ma swoje fantastyczne umiejętności i walczymy z, dino, z dinozaurem za pomocą rąk. Co jest dziwne. Naprawdę, to jest dziwne. Dinozaur ten powinien nas od razu zabić, ale nie, nie tutaj. Nie no, wiesz, nie, wiecie, też mi nie chodzi o to, żeby nasza postać zginęła, nie? Nasi bohaterowie. Ale troszeczkę realizmu, powiedział Flothar, grając w gry, w gry z serii Lego. No nie, nie znikaj. Serio. Serio, musiałem tak to zrobić. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz tu leżało kółeczko. Bierzemy. Powiem wam, że mam pytanie do was. Czy chcielibyście także serię z Lego World, czyli to jest taki Lego Minecraft, to jest tak często nazywany, to jest taki survival od nich. Okej, aha, pewnie woda, coś z wodą będę musiał zrobić, albo tam te kości czy coś. No, kości polecą. W ogóle kto w ściekach trzyma kości całego dinozaura? Kolejna zagadka bez rozwiązania. Aha, to nie będzie dinozaur. To będzie coś dziwnego. Co? Co, co tu się dzieje? Może Kapsapel potrzebujesz dwóch postaci. Mhm. Dobra. Tak. O co chodzi? Czemu nie możesz tu nic zrobić? E, nie rozumiem, czekajcie. Aha, Y. Y, A. O, dobra, już rozumiem. Trochę to skompli- skomplikowane.
It's always a pleasure to be of assistance.
No, że niebieskie ma być, no. Okej, czyli to... Dobra, czyli to miało wyglądać inaczej. Czyli może ty stań tu. Stań tu. Okej. I teraz ty podejdź. Dobra, i teraz ona, jej powinno się to udać, bo jest kobietą. Chyba, chyba tak to nie działa. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, bo coś mi nie pasuje. Okej, skaczesz tu. Zwinne postacie potrafią wykorzystać różowe, niebieskie, okej. No ty jesteś zwinna. Wow, no super jesteś zwinna, naprawdę. Chwila, ja to ogarnę. Wiem, że to na pewno ona musi zrobić.
No, ale ona jest tępa, no naprawdę tępa dzida, no. B. Bo on przecież nie skacze tak wysoko. A. Dobra, A. Hmm. Nie wiem, w jaki sposób to ma działać, niestety. Bo co, coś, coś mi mówi, że to nie działa tak, jakbym chciał. Mam nacisnąć A. Naciskam A. Aha, dobra. Tylko żebym, żebym teraz nie spalił. Cele Lego można zrobić broń zasięgową taką jak e, piłka tenisowa, którą nosi Lex. Okej, udało mi się, przepraszam, że tak to długo trwało, ale udało się, to jest najważniejsze i pewnie będzie jakaś magiczna drabina, która tam, która pozwoli wejść naszemu głównemu bohaterowi. Spoko. I came. Dobra, wspinaj się. Wow, pan Raptor, panie, panie Raptorze, niech się pan uspokoi. Wow. Woo, Tarzan! Dobra. Spokojnie, spokojnie. Woohoo! Jeszcze raz. O, zwinne postacie tutaj. A ty co? Nie, nie, nie. Ty we, weź tu. Czekaj na mnie. Okej, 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 dobra. Pięknie się udało. Wow. Tamten gościu też potrafi. Nie wiedziałem. Myślałem, że znowu musi być e, zwinna postać. Spokojnie. Oj. Aha. Easy. Uda mi się. O, pan Karambit tutaj. Znaczy pan Raptor jest ze mną. Dawaj ten ząb. Czy ten pazur. To jest pazur, sorry. Co powstanie z tego? Trampolina. Trampolina z kości. Tak jak w pierwszym odcinku. To samo. Dobra. Pyk. Uuu, wow, wow. Serio? Rozbujajmy się chociaż troszeczkę. Ale się bujam. Wow, dobra. Tak bym się nie rozbujał. Ej, serio? Wow. Pyk, pyk, pyk. Dobra, sam bym na pewno tego nie zrobił, to już teraz wiem. Okej. Gdzie jest ten team? On tam gdzieś na górze siedzi. O, ładnie. Teraz musimy to trafić. I co mi to da? Aha, mamy lianę. I dzięki której ty będziesz mógł wejść, bo domyślam się, że ty nie możesz, no właśnie tego zrobić. A czemu ona tam weszła, żeby sobie poskakać? No dobra, rozumiem, ma trzynaście lat. Ja rozumiem, szanuję. Ale żeby ona tak darła się, o co chodzi? Dobra, tutaj potrzebny będzie magiczny krzyk. Dobra, wow, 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 wow. Musimy tu wejść.
You okay?
Wow, zażygał się. Mm.
Just give me a hand.
O, o, coś ze samochodem się stanie. Albo i nie.
The thing about climbing is you never, never look down.
Okay.
<laughs> A jednak spojrzał. Chyba samochód na nas patrzy.
Go.
<laughs> Jak zbiegają z tego drzewa dziwnie. Nie, samochód się cały rozpadł. O nie, co się dzieje? E. Będą w samochodzie. Norma. <laughs> Lego.
We're back in the car again.
Oh, at least you're out of the tree.
Aha. Fajny samochodzik. O co chodzi? Co to ma być? Czy ktoś mi powie, o co tu chodzi? Alan! Chyba nie ma go. Ja też wołam.
Ian? Ian?
I on?
Can we chance moving him?
Please chance it.
Hmm. Czyli on przeżył spotkanie z T-Rexem? Aha, T-Rex tutaj idzie. Pewnie chce pomóc. Ej, no. A my odjechaliśmy, no. Nie powinniśmy tak się zachowywać.
Must go fast.
Aj, to ja kieruję. O kurde, ucieczka przez, przed T-Rexem. Spoko. Wow, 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 wow. Dużo pieniążków. Aha, on szarżuje. Spoko, będę musiał pamiętać o tym, że on zaczyna szarżować po jakiejś chwili. O, przepraszam. Przepraszam. Wow, tam jakiś pomarańczowy laser był. Tak przez chwilę widziałem. O, coś zebrałem. A nie, to niebieski pieniążek po prostu. A, czyli jeżeli po skosie będę jechał. Ej, no, panie samochodzie, niech się pan uspokoi. Znaczy, panie T-Rexie w sumie. Oj, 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 nie podoba mi się, to jest wąska dróżka. Dalej, szarżuj. Szarżuj na mnie. Szybko. Tu można naprawdę dużo pieniędzy. <laughs> Okej.
Think they'll have that on the tour?
Chyba się udało uciec. A nie. Wow, ja kieruję nadal. Nie. Wiadomo, mam ograniczone pole manewru, ale nadal kieru-, kieruję i dużo pieniążków dosyć wpadło. Dziwna jest, dziwna jest ta kamera, bo tak naprawdę pokazuje tylko, e, mój jadący samochód i kompletnie nic więcej. Nie wiem, jaką to ma pełnić funkcję. Aha, dobra, i T-Rex za chwilę się pojawi. trzy, dwa, jeden. T-Rex, halo! Musisz mnie dogonić w ciągu pięciu sekund. Aha, flary rzucają. O, biedny T-Rex, dlaczego my to zrobiliśmy? Dlaczego? On miał marzenia.
Remind me to thank John for a lovely weekend.
We will never find the command that Nedry used. He's covered his tracks far too well.
Uh, uh, uh. You didn't say the magic word.
Please!
Uh, uh. You didn't say the magic word.
Shutting down the entire system is the only way to wipe out everything that he did.
Mamy. Ha. Co mu się stało?
Please shut down the system.
Mo- możesz proszę włączyć system, czy wyłączyć? No. Co?
It's okay. Look, see that? It's on. It worked. The shutdown tripped the circuit breakers. Three minutes, I can have the power back on in the entire park.
Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker until Mister Arnold returns and the whole system's up and running again. Hiring Nedry was a mistake.
I zjadł sobie mięsko. Przepysznie. O, a tutaj mamy pana, który
Should have been there by now.
coś złego zrobił. Czyli ukradł małe jajka tych dinozaurów. Aha, i tu jest tak, że dinozaury się nie e, rozmnażają, bo to są same samice. To warto zapamiętać.
Oh, nice boy. What do you want? What do you want? You want food?
Mhm. Aha. O nie! I wyrzucił właśnie te jajeczka. Utrata mocy! I pad mi zawibrował. Naprawdę fajna misja. Fajna, fajna, fajna. Ja wiecie, jestem na bieżąco z filmem. Sorry, powtarzam to co, co odcinek. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale ja wiem dokładnie, tak bardzo dokładnie, co się teraz wydarzy. I to jest przeniesione dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystko, co widziałem. Wiadomo, są dodane jakieś takie śmieszne e, gagi typowe dla serii LEGO, ale naprawdę fajnie mi się e, w to gra. Zobaczymy, jakie postacie odblokowałem. Ian Malcolm, czyli nasz Rockman, Lex Murphy, czyli ta y, gwałcona, gwałcona trzynastolatka i Ellie Sattler. Okej, spoko. Robert Maldon, siemano, Sztormiak. Okej, i chyba to na tyle. Jurajski pojazd turystyczny, aha. I czy coś jeszcze odblokowałem? Chyba nie, chyba nie. Tutaj nie znalazłem dinozaura, poziom po prostu ukończony. I tyle. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, w opisie także są reflinki bez potwierdzenia i kolejny odcinek już, już jutro, oczywiście o godzinie albo czternastej, albo szesnastej. Jeżeli nie będzie o czternastej, to będzie o szesnastej, ale najprawdopodobniej będzie o... Zobaczycie sami, niespodzianka. Trzymajcie się, cześć i na razie. Hej!